Dzisiaj zajmiemy się diagnostyką tutaj jednostki Volvo Penta, silnik D cztery, sto dziesięć koni. Yy, są wycieki oleju widoczne na silniku. <clears throat> Tak samo olej jest widać, widoczny w zęzie. Tutaj na silniku, szczególnie w tym miejscu na górze pokrywie widać sączący się olej. Tutaj też jest w tych komorach. No i w zęzie, jak widać, też jest. Także trzeba będzie wszystko dokładnie przejrzeć. Jakieś tam chyba na powrocie z turbiny jeszcze jest wyciek tutaj. Zauważyliśmy, więc, więc takie to będą zabawy, żeby to ustalić, skąd to wycieka. Po podłączeniu urządzenia diagnostycznego zobaczymy, ile ma napływane godzin. sześćset trzydzieści pięć godzin to dla tego silnika nie jest dużo. Bardzo dobry wynik. Zobaczymy, czy ma jakieś błędy. Błędów nie stwierdzono. No i wynik zgadza się właściwie z tym wynikiem tutaj na zegarze na łodzi. Także żadnych tu kombinacji nie było. Tu właściciel jeszcze zgłaszał, że są jakieś problemy z stacyjką. Czasami nie łączy. To też zaraz zobaczymy. No i jest problem, że opada podczas pływania yy, trym Zetka. Nie trzyma pozycji. Zobaczymy, co tam się dzieje. Żadnego wycieku nie widać takiego na zewnątrz, żeby gdzieś był z siłowników. Więc albo wewnątrz w siłownikach jest coś, albo jest problem yy, po stronie pompy. W tym typie przekładni jest masakryczne dojście do wyjęcia siłowników yy, trymu. Więc miejmy nadzieję, że to nie będzie konieczne. No i działamy. Działamy dalej.